Siemano widzowie, z tej strony Kędzior, a to jest pierwszy odcineczek z gry MISERY. Witam was, witam. Długo sposobiłem się na tą giereczkę i dlatego ją kupiłem. Tania dosyć, 30 zł, gierka tworzona przez jednego twórcę. Bardzo fajnie, że mogę w to pograć. W sensie, nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej grze. Widziałem tylko, że to jest jakaś gierka survival z typu Stalker i są jakieś potwory. Mniej więcej to tyle. Da się swój bunkier rozbudowywać i chyba chodzi o ekspedycję. Coś w tym stylu. I tak. Sorki widzowie, jak zwykle za to, że były takie przerwy. Postaram się, ale i jak to wyjdzie, żeby ten kanał żył. Mam nadzieję, że jest tutaj jeszcze paru widzów, którzy to oglądają albo będą oglądać. Dlatego jeżeli ktoś jest, to fajnie jakby napisał w komentarzu, czy żyje, czy nie. No i tak. Zapraszam was na gameplay z MISERY. Tak jak mówię, nie oglądałem tego gameplayu u nikogo. Niestety przed chwilą nagrywałem odcinek, a czemu niestety? Ponieważ nie wiem, czemu OBS mi skasował ten odcinek. Podałem zatrzymaj nagrywanie, spauzować i po prostu odcinek się zepsuł. Nie wiem, o co tu chodzi. Nagrałem jakieś 5-6 minut, no ale właśnie jak chciałem zobaczyć, jak wygląda audio, poza tym jak już mi właśnie waliło, to zobaczyłem, że odcinek się skrócił do 2 minut. Dlatego wiem tylko, co się stanie przez następne parę minut. Tryb wieloosobowy, hostuj serwer, nowa gra, nazwa Boom Boom. Bo widziałem dosłownie zdjęcia, widziałem tam, chciałem demówkę ograć, ale nie ograłem, bo wyszła gierka, no to jak tania, no to kupiłem. I jedynie widziałem u Gutka jakieś bombardowania, więc na to trzeba będzie uważać. Wlazłem i od razu wylazłem. A, tu trzeba wprowadzić kodzik. Jakiś? Co się dzieje? Czekaj, nie znaleziono zapisów. Nowa gra. Boom boom. No. Co jest? Hostuj serwer, nazwa serwera boom boom, max graczy 1, użyj LAN, friends only, kod serwera. Czekajcie, widzę, bo chyba coś się zbugowało. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku. Boom, boom, kodzik, ble, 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 tu, tu. Nice, zbugowałem tworzenie świata. <laughs> No takiego, tak szybko jeszcze zbugować, to nie zbugowałem chyba. No, śmieci. Ja myślę, że to w ogóle śmieci można szukać, ale nie. Da się jedynie je podnieść. Fuel gasoline, battery output, sort power. To można sobie podnieść. Ja sobie to przeniosłem wtedy tutaj. Żeby tak kurczę w śmieciach się to nie walało. O, ale fajnie to wygląda. Tylko właśnie nie rozumiem, czemu to jest krematorium. <laughs> Czemu my się schowali w krematorium. Stół rzemieślniczy, krematorium, jakiś kabel, generator benzynowy. Co prawda cały kurde zardzewiały, ale jest. Śmieci można z tego co widziałem spalić w krematorium. Rozgałęzik tu jest, nie wiem, czy będzie można go do czegoś użyć. Chyba że kabel plus coś, nie wiem. Może latarkę wziąć, ale nie biorę, ponieważ Start the game. Gra się rozpoczyna. Zbierz przedmioty i ewakuuj się. Wyposaż. Tak, trzeba wziąć jak najwięcej itemków. Tyle widziałem i później się już grę mi wywaliło. Podnieś. Kurde. Jasny gwint, mam nadzieję, że mnie słychać na tym odcinku. Podnieś. Nie wiem, co to jest. Petardy? Matko jedyna, a gdzie jest jakiś... Gdzie jest żarcie? Tu jest żarcie. Podnieś, podnieś. Podnieś. Butelka wody, tego nie podniosę. Wszystko podniosę, co tylko mogę. Uszanka. Czemu? Kask budowlany? Średnio odporny na obrażenia. Dobra, to jest better chyba. Podnieś, podnieś. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Zaraz będzie koniec. Ucieczka. Chyba że jest tu coś jeszcze. Ile mam czasu? O kurde, koniec. O cholera, przyznam się, że w poprzednim ranie miałem troszeczkę lepszy sprzęt i miałem przynajmniej jakąś broń do walki wręcz. O ludzie, zbierz zasoby i wróć przed emisją. Czyli to jest wszystko, co ja mam. Strój sportowy. O kurde, strój sportowy. A, bo to ma trzy sloty. Jest jedzenie, jest energia, w sensie jest HP, jest energia, jest jedzenie, jest woda. Super. Mogę to jakoś, kurde, wyrzucić? Mogę. Lazy, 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 dobra. To był bandaże petardy. Z pewnością trudno byłoby zabić kogoś taką petardą, ale wydaje ona dużo hałasu. To oznacza, że można jej użyć do odwrócenia uwagi. No ale zapewne trzeba do tej petardy użyć coś takiego jak zapałki. Więc jak na razie wszystko sobie wyrzucę pod siebie i idę zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje poza tym bunkrem, bo nie wiem, czy go można jakoś bardziej rozbudować. Czy mogę tutaj żyć tylko w tych paru ścianach. No ale jeżeli tak, to zawsze, zawsze coś. Cieszę się, że przynajmniej nie wylądowałem na lodzie. Znaczy no na skażonej ziemi, dobra, może będę mówił dosłownie. Oh shit. Czyli to już nie ma TPK. Czyli co, ja po prostu z taką wychodzę? Aha. Wszystko zostało zrujnowane. Chociaż czekaj, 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 to troszeczkę... Chociaż to powinien twórca zrobić, żeby ten dom był rozwalony. Nie, no niby trochę jest, ale to trochę dziwnie to wygląda. No ale dobra. Co ja tu w ogóle mogę przeszukać? Czy ja coś mogę stąd podnieść? Szafka, otwórz. Pick up. O kurde. I co, mogę sobie to Pierdzielisz, czekaj. A nie. Czekaj, co? A gdzie jest ta szafka? Za mało miejsca lub udźwigu dla tego przedmiotu. Idę popatrzeć, co się w ogóle dzieje za tymi drzwiami. Drzwi do bunkra. Ekspedycja. Okej. Aha, czyli ja sobie przechodzę przez ten bunkier i teraz idę na tę ekspedycję i tu mam wyzbierać jak najwięcej materiałów i zanieść je do domu?
I co to jakaś kula, <laughs> kurde. Ja w Stalkera nigdy nie grałem. Ale trochę gierka mi przypomina Stalcrafta. Przez sekundę dosłownie grałem. Pick up. O, no i teraz mam łóżko. Aha, dobra, bo... A, to w ten sposób. Stare zdjęcie, trzymaj. Niech będzie. Mogę dywan sobie nawet podnieść. Ej, fajny, czy ja mogę też... A nie wszystkie, bo nie mogę sobie krzesełka podnieść. Ale mogę podnosić tego typu itemki i do bazy sobie je zatargać. Żeby było tak bardziej miło w tym moim domostwie. No dobra. Ustaw punkt odradzania? Ustawiono punkt odradzania, czyli... Okej, czyli przy ołtarzykach z Panem Bogiem się peszam. No dobra, ale sofy to ja jak na razie nie biorę. Wiem, że tu są różnego typu potwory. Wódka. O, kurde, ale będzie popijawa, jak się uda wszystko. Są tu potworki, dlatego trzeba uważać. Podnieść nóż. Mogę cię wziąć jako broń? Trzymaj. Kurde, nie mogę ani na jedynkę, ani na dwójkę, ani nic z nim zrobić. No ale wezmę go do rąk. O ja cię, tak to jest jakiś kurczę nóż do masła przecież. Napełnij butelkę? Plastik, nie można znaleźć jedna sztuka. Okej, a tutaj coś jest? Jest jakiś czepek, ale ja mam budowlankę, to kość, po co mi to? Chyba że mogę to na szmatki jakoś potargać. Wyposaż, upuść. Nie. Upuść. Nie może tego na szmatki przerabiać, więc wywalone jak na razie. To kurde jest jakieś narzędzie do... Znaczy belek do mycia tego rąk? Co jest? I do środka nie można wejść? O, wy skamerzy. Nie, ładnie. Ale żeby nie można było wejść do budynku? No tak się nie godzi. No ale tutaj jest jeszcze parę rzeczy do przeszukania. Tylko że ten dom się, no, zawalił. No tu wejść nie wejdę, niestety. Tam nie widzę, żeby coś było, ale... Kurde, szczerze to... Nie za fajnie to wygląda. Nie wiem, co to jest, ale... Wygląda, jakby miało mnie to uszkodzić i to tak naprawdę dosyć solidnie. Jak do tego podejdę. Ale są tam zwłoki. Coś tam jest. Kurde, nie da rady jakoś przez okno wejść albo coś? No są zwłoki. Jest jakiś kuferek. Mogę to zniszczyć. Kurde, ale kusi mnie. Próbuję tylko.
A nie, nic mi się nie dzieje. Aha, ja myślałem, że jakoś to zacznie pękać i mi zadawać dużo, dużo HP. A to takie coś, dobra. Benzyna! O kurde, kanister z benzyną, który może służyć jako paliwo do generatora. Nice, czyli drewniane skrzynki nie tylko blokują, ale może też z nich jakiś fajny lucik zebrać. Szukaj. Latarka. Co prawda latarka jest w bazie jedna. No dobra, latarka i ogórek. Nic nie ma. Garnek, garnka nie wezmę. A tu skrzynka była. Walizka. Otwórz. A czemu nie mogę podnieść? Za mało miejsca lub udźwigu? A czekaj, a jakbym tak to wyrzucił wszystko? Podnieś. Kurde, serio? Za mało miejsca lub udźwigu dla tego przedmiotu. Ale syf. No szkoda. Szkoda, szkoda. Proch strzelniczy. I będę mógł wytwarzać swoją amunicję. Dobra. No mam jeszcze jednego slota do zapełnienia. A, to jakieś muszki sobie latają, to tam one mi raczej nic nie zrobią, ale to mnie ciekawi. Nie chcę się do tego zbliżać, to już na pewno mnie zabije. To jest? A, trzeba kucnąć po prostu. No to po prostu. No dobra, ale... Nie, wygląda zbyt creepy. I obraz się zmienia, jak do tego podchodzę. A nie! Po prostu noc robi w tej grze. O kurde. Patrzcie, tam jest kolejna kula. Czekaj, radiacja? O ja pierdzielę. Oj, oj, oj. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Tak myślałem, jak radiacja zacznie wchodzić, to... A nie. Obniża się sama siebie. Dobra, ja spieprzam do domku. Nara. O co to jest? Ognisko, bez zapalniczki, brak zapalniczki w ekwipunku. Nie, jak się noc robi, to ja się cykam, że tutaj coś się stanie. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Tu jest wejście do bunkra? Drzwi. O. No i w domciu jestem. W ogóle, ty, tu helikopter jest. A dobry? Działający? Mogę do niego zsiąść? <laughs> No nie, no jakby tak to wyglądało pięknie, to już bym dawno uciekł. Ale jest rower. Bez koła. Akumulator samochodowy. Stored Power 1200, Battery Input 100 i Battery Pickup. O kurde. A, no tak, akumulator. No zrobiło się coś takiego. Czyli prawdopodobnie będę mógł to przenieść koło generatora i będzie to magazynować mi energię. Logiczne. Ja sobie tutaj od razu walnę to, benzynkę. Szkoda tylko, że wszystko to, co mam, a, to ląduje na podłodze. No ale no, co zrobisz? Tak to już wygląda. Nie, nie mogę tego obracać. No łóżka żadnego nie mam.
Żeby się przespać. Ja cię pierdzielę, coraz mroczniej się robi. Ciebie nie mogę przenieść. Nie. Akumulator? Akumulator. Mogę. Ty, to jest chyba... To jest motorower, o. Nieźle. Ty, patrzcie się, to już nie widać w ogóle drzwi. Może ja bym został w chałupie i się po prostu nie ruszał za bardzo? O, już... Czyli co? Serio już się dzień zrobił? Szybko trochę. Też nie wiem, czy tak to wygląda, ale... No nieważne. W każdym razie, tutaj samochodówkę, chyba że mogę to umieść. O! A może to się podłącza do tego za pomocą tego kabla? Pokaż. Umieść. Majstersztyk. No popatrz, połączyłem jedno z drugim. Super, super, super. O ja ci, jedzenia, wody to ja mam wciul, więc to nawet się nie mam co patrzeć. Na razie to ja sobie tu w ogóle wywalę tą latarkę, bo ona jest mi totalnie niepotrzebna. I idę dalej. Expedition. Czy to jest dalej ta sama lokacja, czy nie? Z tego co widzę, to tak. No nic się nie zmieniło. No dobra, to jak się nic nie zmieniło. Chociaż mogę zobaczyć, czy tą walizkę mogę teraz wziąć. Się trochę zrzuciłem, ale wcześniej wyrzucałem niby jednostki, rzeczy z ekwipunku, no i nie mogłem. Kurde. A dużo ma miejsca. No ale no dobrze, no niby nie widzę, żeby tutaj jakiś przeciwnik był. Na wszelki wypadek wezmę sobie ten nóż do łap. No i tak, tam jest radiacja. Ale ta radiacja mi spada. HP-ków mi nie zabiera, więc prosta sprawa. Szybko włażę na shifcie do tego domu, kradnę ile się da i uciekam. Dawaj. Niszcz. Szybko. Oj, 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 jak ta radiacja wchodzi, jak ta radiacja wchodzi. Szybko, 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 szybko. Bierz, bierz. O kurde, bierz, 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 bierz. Tak. Tak. A czemu tego nie mogę? Dobra, mogę. Dobra, ucieczka. Totalna ucieczka. O kurde, ale mnie to zabolało. Ty, myślałem, że dopiero jak się naładuje na setkę, to wtedy będzie mnie boleć. Dobra, nie zbliżam się tam. Dopóki nie zejdzie mi troszeczkę. Albo dobra, inaczej. Do zera mi dopóki to nie zejdzie, to się nawet za to nie biorę. Ale patrzcie, ile zdobyłem! Mam plecak 40 kilo. Plecak, apteczka, amunicja. Kolejna amunicja. No OP. OP, OP. No to idziemy troszeczkę dalej, tylko że... Czy to w ogóle coś jeszcze ciekawego będzie? Bo tu jakiś domek widziałem. O, tutaj to. Mam nadzieję, że kichanie to nie jest jakaś oznaka choroby.
Coś tam łazi? To chyba liście były po prostu. Kurde, mam nadzieję, bo jest trochę strachajło jestem. Aha. To nieźle. Wiedziałem, że coś tu chodzi. Łoś. Albo jeleń? Nie, jeleń, kurde, nie łoś. Jeleń. Jeleń? Nie. Łoś? O! Tu się dziurki powiększają i pomniejszają. I tam są budynki. Widzieliście tam kątem oka? Bo ja widziałem. Ale zanim tam pójdę... Tu jest budyneczek jakiś taki skromniutki, malutki. Ja w ogóle nie byłem jeszcze na lewej stronie, więc tam trzeba będzie pozaglądać. Ale trzeba obserwować otoczenie, żeby coś tu na mnie nie wyskoczyło, bo będzie lipa. Co tu jest? Mogę tam wskoczyć. <laughs> Ale kto normalny by tam wskoczył? No, chociaż w sumie normalny za bardzo nie jestem, ale coś przeczuwam, że tam są potwory. Nie za bardzo chcę tam iść bez żadnej broni. Kurde, co to za skam? Kolejne drzwi, których nie mogę otworzyć. No troszkę słabo bym powiedział. Coś tu jest w tym aucie? No autka sobie sam nie zagarnę. Widzę, że tutaj nie ma żadnego lutu. Kurczę, coś tak strasznie ubogo to wygląda. Szkoda. Tu są jakieś kanały. A, to jest to miejsce, do którego mógłbym zaskoczyć. O kurde. Tam coś się dzieje, ale... Będzie coś się dzieje. Dlaczego ja mogę stąd sobie kulturalnie zejść na dół? A to czemu nie? Jeżeli byłby to jakiś potwór, to zapewne bym go widział z góry. Nie słychać. Dobra. To wydaje się być to safe. Tak, wydaje się to być to safe. No tylko czy coś, cokolwiek tutaj jest? Bo tak na pierwszy rzut oka... Skrytka. Nic nie widać, chciałem powiedzieć, ale... Amunicja śrutowa. Podstawowa amunicja śrutowa, którą można wkładać do magazynku broni Obrez. To z 1 Saiga 12, czyli shotgunik i bandaży, który daje mi plus 15 zdrowia. Czyli tutaj w tej grze najprawdopodobniej nie ma czy to jak krwawienie. Tylko hapeki. No dobra. To z drewnianej skrzyneczki? Drewno. Do wytwarzania przedmiotów. Może również podtrzymać ogień w ognisku przez 20 sekund. No spoko. Prawdopodobnie mi się przyda, jak wrócę do bazy. Coś tu jeszcze jest? Tu skrzyneczki nie można otworzyć. Tutaj wszędzie są takie beczki, ale z tymi beczkami nie mogę wejść w żadną interakcję. Tu jest jeszcze jakaś jedna skrzynia. Game Brick? Którego można sprzedać u handlarza złomem w podziemiach. Fajnie, hapeki mi się zregenerowały.
Coś tu chodzi. Ło? Może to moja postać, kurde. Ale taki odgłos, jakby coś koło mnie przeszło. Nie, nic tu nie widzę. Ale tu już coś widzę. Tylko że to się nie rusza. To są słynne potwory, które się ruszają, jak się odwrócisz do nich plecami? Że jak na razie się totalnie nie ruszają. Nie wiem, co tu się odpierdziela. Ale ja sobie podejdę do tego domku pierwsze. Ty, czekaj. Nie, dobra, wydawało mi się. Okej. Domek? Zamknięty. Nie da rady. Nie da rady, nie da rady. Do niego wejść, ale tutaj coś jest. Jeszcze. Tu jest jakaś, kurczę, to jest taki typowy szak z DayZ. Powinien być otwarty, tylko że kurde, trzeba jeszcze jakoś przeskoczyć przez ten płot. Okej. I czy ja w tobie coś znajdę? Często można było znaleźć jakieś rzeczy industrialne. Radziecki hełm. O, stalowy hełm. No to powiem tak, powinien być lepszy od mojego budowlanego. Budowlanego nie wyrzucam. Jak mi się kiedyś zepsuje ten, to go po prostu wymienię. Walizka podnieś. Otwórz. No i kurde tak. Patrz na to. Ona mi zajmuje 12 slotów. A patrz, ile daje. A kurde. Dużo, dużo. Całkiem sporo. Jeszcze tamtą walizkę jedną podniosę i będę miał o wiele więcej slotów. Benzyna. No to na pewno benzynę sobie schowam do środka. W sumie tutaj mogę pochować tego typu pierdolety. Czemu nie? Kurde, ale dobry start. Ciekawe, czy każdy dostaje takie itemki na początek, czy nie. Czy mi się po prostu poszczęściło. Akumulator samochodowy kolejny. To przecież ta moja baza za chwilę tak będzie rozbudowana. O ludzie. Jak ja będę mieć najlepszą bazę, kurde, w strefie. Kolejne zamknięte drzwi. Kurde, Stalkera nie grałem, ale wiem, że te wszystkie... O kurde, tak myślałem, że... Jezu, się zlękłem. Że te wszystkie jakieś dziwaczne rzeczy to są złe anomalie, które mogą mnie zabić. Oj, oj, oj. Wiem, że w Stalkerze są jeszcze jakieś takie anomalie, że na przykład ci wybucha huragan ognia nagle, albo jest niewidzialna anomalia, którą jak nie rzucisz chyba jakimś krętem czy coś, to nagle robi bum bum i cię zmiata z powierzchni ziemi. To jest? A czekaj, coś takiego, właśnie to jest chyba to, co widziałem u Gutka. Był taki odgłos. Uff, suka. Kurde. Że był taki odgłos i było bombardowanie. Nie wiem tylko, czy to dobrze myślę? Czy coś się dzieje innego?
Ekran mi się jakiś taki szary zrobił. O kurde! O cholera! Samolot, dobrze? Myślę? Bombardowanie! O kurde. Trzeba to przeczekać, widzowie. Najprawdopodobniej. Chociaż w mojej postaci coś się w głowie dzieje. Chyba że to jest znak, żeby uciekać do domu. A nie siedzieć sobie z zamkniętym tutaj. Wiecie co? Tak zrobię. Tak zrobię. Zapierniczam do chałupy. Bo patrzcie się, coraz, coraz bardziej mi się rozmazuje ekran. Ja bym się, kurczę, ja nawet wódki jeszcze nie wypiłem. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jak bomby spadły, to zaraz się okaże, że potwory wyjdą. Szybko do domu. O kurde. Biało mam przed oczami. Nie, proszę, mam za dobrego runa. Jeszcze troszkę do bunkra, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Big brain. Faktycznie, jak spadną bomby, to chyba jakiś flashbacku moja postać dostaje i coś się niedobrego dzieje. Zbierz... Aha, dobra, bo jak spadną bomby, to wtedy emisja się podnosi. A, widzisz, ja to nie wiedziałem. Otwórz. Nice. A nie, czekaj, podnieś to. Podnieść, umieść, położę koło tego akumulatora. Super, super, super. No dobra, tutaj jak na razie powyrzucam sobie tą amunicję. Apteczkę bym wolał wziąć. No, całą amunicję. Game brick, bandaże. Kurde, wypadałoby mieć trochę miejsca w eku. No ale wezmę te dwie apteczki. Tutaj wyrzucę jeszcze drewno. Game bricka też wyrzucę, bo nie mam pojęcia, gdzie tutaj jest jakikolwiek handlarz, ale mi się wydaje, jest noc. To wiecie co? Ja może wyjdę z latarką, tylko jest jakaś opcja zrobienia jakiejkolwiek broni? Żelazna sztabka, drewno i złom. Kabel, złom, elektronika, betonowa ściana, którą można zamontować w bunkrze. Butelka wody i cement, drewniane schody, drewniana turbina wiatrowa. Wow. Generator krasnalowy? A widziałem to na miniaturce na YouTubie. Mam własnego krasnala. <laughs> Nie można wyposażyć przedmiotu. Czemu? Ech.
Dobra widzowie, ale powiem tak. Odcinek trwa już 30 minut. Nie chcę robić dłuższych odcinków, bo chcę, żeby te odcinki były w miarę krótkie. Więc, jeżeli widzowie tu jeszcze żyją, dawajcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, z chęcią zobaczę, czy ktoś tu jeszcze to ogląda. I widzimy się w następnych odcinkach z gry MISERY. A ja się biorę od razu za kolejne. Więc bye bye, cześć, do następnego. Pa pa!